Co jest?
No halo, sorry, ale nie mogę teraz gadać, bo wychodzę pojeździć na demo na Olinsach.
Ty kurwo, kupiłeś to?
Cześć. <laughs> Jak mnie to bawi, idziemy na rower! Bike checku Treka w sumie się nie doczekaliście. Jak chcecie, to mogę... Będę go wystawiał na sprzedaż, także yy, mogę zrobić jakiś bike check na kanał, żeby było wiadomo, co w nim dokładnie siedzi. A oto nowy nabytek. Dzisiaj niestety będziemy go używać trochę niezgodnie z przeznaczeniem, bo będzie jeździł po lokalsach, bo jest już godzina siedemnasta i w góry tak średnio jechać. No ale robi wrażenie. Panie Areczku, sprawdzamy reakcję ludzi, którzy będą na hopach.
Yo.
Dobry.
Witam.
Kurwa, siodła nie dokręciłem.
No.
Być może.
Ej, szybko poszło, fajne.
Zobaczymy, czy na tak miękkim zawieszeniu to się może w ogóle od ziemi oderwać. A ty już widzę slope durowiec pełną parą, jeden hebel. Zobaczmy, czy Onis ma inny wentylek niż Roki Szoki. Na pewno ma długi wentyl.
No, ile ty tym kręcisz?
Ale dziura! Ale japa!
Puszczamy powietrze. Czekaj, no, czekaj. No, no nie zrobię, nie spuszczę ci powietrza, kurwa.
A wiesz, że on też ma wentyl od dołu?
Jakim kurwa chujem?
To ma trzy komory powietrzne, chłopie.
Ja pierdolę.
Mój kumpel dotknął ją siusiakiem i trzy bobasy wyszły. Trzy komory powietrzne temu. Sprężynki, żeby wasza piasta tak gadała, kupicie w ADASBike Shop. Bo ja nie wykręcę.
Dawaj się.
Dawaj się mną.
Dobra, hopsaj to, co masz hopsaj.
Lecisz też ziemną?
Nie ona wpierdala, a co dopiero ciebie.
Mnie ona kurwa na plecy wyjebie. Ej kurwa, da się! Chłopie. Norbi Urban D H, czy to on? A my jesteśmy gdzieś w Bielskich Górach. Na dzień dobry mi się tu nie podoba, bo trzeba podchodzić. I dopiero wjecha- wjeżdżamy na trasę, a ja już jestem zmęczony. Ła!
Widzisz.
Co?
Widzisz.
Co się stało? Uh! Mi brakuje sosu już. Wyrąbany jestem.
<laughs> I brakuje luftu.
O Jezus! Kapciuch. Adaśko złapał panę!
Czyli podchodziłem po to, żeby schodzić. Fajnie. Już mi się we łbie kręci.
Robota to nie robota.
No bo ja nie umiem w te rotacje. Ja umiem, wiesz, w, w, ty, w, do góry umiem.
Jak to umiesz? Ja mam zbyt duży respekt do tego.
A wiesz, co jest najlepsze? Ja, ja się, wiesz, na czym uczyłem to robić? Bez kasku? Po szkole.
Fajnie, masz wywietrznik na uchu.
Co?
Masz wywietrznik na uchu.
Kurwa żelazo. Ty se uważaj, ci powiem. Byłeś tak wysoko, że jakbyś był kapkę wyżej, to byś zrobił to, co ja. Tylne koło blokuje się na górze i lecisz na mordę.
Jak grillem.
Co, Kubuś, jest robione?
Bagiard, bagiard marzenie.
Ale sobie Kubuś dzielnie radzi tą koparą. Zobaczymy, czy ja sobie tak dzielnie radzę z robieniem salt. Kurwa, oduczyłem się. Ach. Oduczyłem się! Kubuś, kopacz zawodowy, powiedział, że po prostu za wolno. Ciekawy jestem, czy to jest to, co ostatnio, że za pierwszym razem nie dokręcam, a potem jak się skupię, to kurwa przekręcę. No tak jak mówiłem, wcześniej nie dokręciłem, a teraz przekręciłem. GoPro mi spadło.
Dobra, mam was, widzowie. To co mówiłem. Wcześniej nie dokręciłem, a teraz przekręciłem. No, Kuba kopie dziurę. <laughs> Kopie chłopak dziury. Bo plan jest zrobić tak, żeby oprócz tych gąbek było coś na tej działce. Czyli ta kupa ziemi zostanie podwyższona i to będzie e, taka, no, treningowa na ziemię, taka już większa. E, tam ma być linia stolików, do niej drugi starter. I no, teraz postaram się to ładnie wylądować, bo najpierw, tak jak mówiłem, nie dokręciłem, potem się skupiłem i przekręciłem. To teraz trzeba to ładnie dokręcić. Kuba, jest tak jak zawsze. Najpierw nie dokręcam, potem przekręcam, potem ląduję. Czyli jakby z trzeciej próby na ziemię mi siadło yy, beko, to bym się cieszył. Tylko najpierw Kubuś musi zapierdalać na kopareczce. Żądam równouprawnienia, widzowie. Ja dostałem łopatę jeszcze z pękniętą rączką, a ten cwaniaczek ma koparkę. I, i co to, co to ma być?
Zawody, kto pierwszy wykopie dziurę?
Ale ja mam górkę, a ty masz już takie dziursko.
Łopatę masz, będziesz szybciej.
No dobra. Ja wykopałem tyle, skopałem górkę. Tymczasem Kuba. Ale, zac- ale zaczął chwilę wcześniej.
No, trochę jest.
To mam na swoje usprawiedliwienie.
Ale ja co? No ty masz szybciej, bo masz łopatę. Masz łopatę, to szybciej. Łopatą szybciej, no.
Tak, tak. To dlatego, że ma pękniętą rączkę.
Ja to... No. Dobra, suń dupę, trzeba dokończyć.
Lato, lato w koło brzegu, nie znalazłem dziś noclegu. Czasem w życiu tak się zdarzy, więc przespałem się na plaży. Rano słońce już w zenicie, gdyż łopałem całe picie. Idzie gościu w białej czapie, dziobem coś do rymu kłapie. Rewelacja na Bałtyku, lody, lody na patyku. Ani wódka, ani wino nie zastąpi ci bambino. Rewelacja na Bałtyku, lody, lody na patyku. Ani wódka, ani wino nie Zastąpi ci bambino.
Kubuś dalej dzielnie walczy.
Lecimy! Miejscówka marzeń musi być. Ale to pojebane, pokaż ten kamień.
To jest kurwa jeden wielki głaz. I te druty, co z niego wystają, ni? Weź przesuń ramię, bo mi ramię światło zasłania. Te druty, co z niego wystają. A wiecie, co jest najlepsze? Kuba za tą ziemię zapłacił.
Nie ja, mój tata. Jestem bananowy dziecko.